Cześć wszystkim, ja się nazywam Andrzej, a mój kanał AKEY It's My Life. Data otwarcia tego dworca to rok tysiąc osiemset czterdziesty czwarty. Już tak jak mi się tutaj wydaje, to już po czterdziestu latach zdaje się, było przejście na nowy dworzec. Po tysiąc osiemset osiemdziesiątym, już Wam mówię dokładnie, dokładnie dziesiątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku, pięćdziesiąt metrów dalej, został otwarty nowy dworzec, czyli ten. Zaraz tam pójdziemy, Wam pokażę z bliska. Tu mamy naszą pocztę główną teraz, a tu mamy nasz pierwszy dworzec. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda z drugiej strony albo od środka, ale co się okazuje, czego nie wiedziałem wcześniej, tu mieszkają ludzie. Ludzie, no wszędzie w domach mieszkają ludzie. <laughs> Ale no, ogólnie mówiąc, budynek jest zamieszkany. Nie jest opuszczony. Tutaj mamy fotografa. A kiedyś był sklep meblowy, dawno, dawno temu. Tutaj mamy takie drugie wejście. Już takie zapomniane, przynajmniej tak wygląda. Nie wiem, jak to widać. A podejdę bliżej, zobaczycie. To jest nasz pierwszy dworzec. A tutaj część zamieszkana. Z tamtej strony też jest część zamieszkana. Słabiej to, to widać, że to takie bardziej mniej ogarnięte, ale też tam mieszkają ludzie. Ktoś tam mieszka, o tak, bo no wiadomo, że ludzie. Może tutaj nie pozwolili na wymianę okien, dlatego, bo to zabytek. Dobra, idziemy do dworca już tego, co istnieje do dziś. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. To ile? sto czterdzieści, sto czterdzieści trzy lata. Zobaczymy, jak się trzyma. Zobaczycie go od środka. W tym miejscu, tu gdzie dzisiaj stoi Biedronka, był dworzec, ale P K S, czyli autobusy. I były takie perony. Jak znajdę gdzieś zdjęcie w internecie starego dworca P K S, to gdzieś wam tutaj dorzucę. A my już wchodzimy bocznym wejściem na dworzec Legnicki. Ten, który jest od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. Niedawno była sto czterdziesta trzecia rocznica, bo to jest od dziesiątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. No, powtarzam się, wiem, ale warto tą datę zapamiętać, no bo od tamtej pory taki stoi to budynek. Tu mamy kasy biletowe. Tak wyglądają kasy. Takie oświetlenie. Fajne te żandory, ale to już chyba jakieś nowe, tak mi się wydaje. Przynajmniej tak wyglądają. Tu mamy bar dworcowy. Nie wiem, nie jadłem, nie powiem jak smakuje. Takie fajne okna są. Tu mamy główne wejście. Tu jest miejsce do wynajęcia. Tu swego czasu były dobre tosty, ale już nie, tu ich nie ma, ale są w innym miejscu. Tu mamy taką tablicę informacyjną. No i co? Przejście na perony. Szybko przelecimy perony. Tam i z powrotem. Pokażę Wam jeszcze, co jest obok dworca. Taki też fajna, fajna zabudowa. Nasz dworzec jest teraz w remoncie. Nie do końca wszystko można zobaczyć. Jak widać, tutaj są przejścia. Uwaga, przebudowa, peron jeden A. Widzicie, tu to wszystko to jest zamknięte. Tu będą chyba robione yy, windy. Albo drugie wejścia, tak jak mamy tutaj z tej strony schodki. Tak będą z drugiej strony. Idziemy na pierwszy peron, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. O, tu mam już część wyremontowaną. Nawet jedzie jakiś pociąg. No i to tutaj to wszystko to już jest nowe. No, ruszyło, ruszyło. Poprzednia firma, która to robiła, jakoś się nie kwapiła do, do tego, żeby działać. No i jedzie pociąg.
Zobaczycie to zaraz z bliska. A, tutaj mamy ciufcię, w której też mamy film. Co prawda nie, nie tak dobry jak te dalsze filmy, ale gdzieś tutaj pokaże się zdjątko z tego filmu i link w opisie na pewno będzie. No i tak nadjeżdża pociąg.
Uwaga podróżni! Opóźniony pociąg osobowy ze stacji Żary na torze przy peronie piątym.
Zamień Ząbkowice Legnicką.
Opóźniony pociąg osobowy ze stacji Żary na torze przy peronie piątym. Pociąg Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
A tam mamy ciufcie. Nawet powiem więcej, dwie.
Za opóźnienie pociągu przepraszamy.
Tak wyglądają nasze ciufcie. Najstarsza, jeszcze parowa i elektryczna. Dobra, przeskoczymy jeszcze na jeden peron, na, na ostatni. Z ostatniego zrobimy jakieś ujęcia. I wrócimy na przed dworzec, pokazać właśnie ten budynek z drugiej, z drugiej strony, z boku, że tak powiem. Dobra, idziemy zobaczyć na inny peron.
Uwaga, stoi na torze dwunastym przy peronie piątym. Pociąg osobowy ze stacji Żary przez stację Lesno Główny Zamek stoi na torze dwunastym przy peronie piątym.
Jesteśmy na peronie piątym. Częściowo już wyremontowany jest, zdaje się, tak przynajmniej wygląda. A tak wygląda część remontowana. Byliśmy tam za tymi zielonymi szybami, na, tam gdzie stoi tamten pociąg. Jesteśmy na ostatnim peronie. O, tutaj zbliża się następny pociąg. Widać? I tu się dzieje. Tutaj teraz widać, że coś, coś jest robione. Myślałem, że przez tą siatkę nie będzie nic widać, ale nie, nie jest tragicznie, bo już miałem z, zamiar zrezygnować z tych ujęć, ale jest coś widać. Widać, ludzie pracują. No, ostatni raz jak byłem, to nie było nikogo widać, żeby ktoś coś robił. No dobra, no i co, tyle byłoby z dworca. Idziemy przed główne wejście. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda ten placyk przed głównym wejściem, ten budyneczek, co tam jest z boku. No i co? Zobaczymy, jak to będzie się kręcić, jak będzie już wyremontowane. No, miejmy nadzieję, że, że się ruszy, jakieś sklepiki zrobią coś tutaj na miejscu. Zobaczymy. I tak wygląda dworzec z napisem Legnica, który się w tej chwili nie świeci, bo jest jasno, ale wieczorem się świeci. Fajnie wygląda.
Z perspektywy tutaj tego głównego wejścia z, z placyku. Teraz Wam pokażę tutaj taki fajny budyneczek jest jeszcze, to też chyba należy do dworca. Ten cały placyk, te, te lampy, nie wiem, czy to widać. Tu mamy jedną lampę, tu mamy drugą lampę, tu mamy trzecią lampę, tu mamy czwartą lampę. A tu jest ten budyneczek, o którym Wam mówiłem, taka jakby dobudówka, nie wiem, jakby to nazwać, tego dworca, nie wiem, co tu konkretnie jest. Się, co tu się mieści. Tanie ubezpieczenia. Wiem, bo byłem, no nie są takie tanie. Przez internet można znaleźć taniej. O, coś tam jest napisane, idziemy przeczytać. No i już wiem, co tu jest. Centrum Obsługi Klienta P K P Cargo. No i dobra. Tyle byłoby z dworca. Zostawcie w komentarzach, jak możecie, jakieś miejsca, które jeszcze warto, warto zobaczyć, a których ja nie byłem i które warto pokazać. No i jak już jesteście w tym miejscu, to wiadomo, co macie zostawić. Te lajki, suby, komentarze i te inne pierdoły, co trzeba zostawić. Was to nic nie kosztuje, a mi może pomóc w rozwoju kanału. Byłoby tyle. Pozdrawiam. Cześć.